W naszym obiektywie trener Błękitnych Rafał Rajzer. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, bez hura optymizmu, dwa mecze pod trenera wodzą, cztery punkty. Czy można czuć się ukontentowanym?
<laughs> No, punktowo myślę, że tak, że cieszymy się, że nie przegraliśmy po prostu dwóch meczy i, i, i cieszymy się na pewno, że zdobyliśmy jak ważne punkty. O tak do tego podchodzimy, przepraszam.
Jak, jak wyglądało to ostatnie spotkanie z punktu widzenia e, trenera?
Myślę, że przede wszystkim początek, początek należał do nas i powinien, powinniśmy, myślę, lepiej rozwiązać sytuację właśnie z pierwszych dziesięciu piętnastu minut. Potem jednak trochę tak jakbyśmy stanęli i zaczęliśmy znowu grać, powiedzmy, lepiej po straconej bramce. Udało się strzelić ją bardzo szybko, tą bramkę wyrównującą, co naprawdę nam pomogło i tak dodało, dodało skrzydeł. Wiadomo, graliśmy jednego mniej, ale mówię, spokojnie do tego podeszliśmy w szatni i myślę, że to było widać też na, na boisku, że w drugiej połowie chłopcy wiedzieli, że będą, będzie ciężko, ale naprawdę ich praca w drugiej połowie, no muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego. Wiadomo, były błędy, to jest normalne, ale przeciwnik grał jednego więcej, więc myślę, że takie rzeczy się musiały zdarzyć, ale wybroniliśmy wszystko, co mieliśmy wybronić i, i jeszcze strzeliliśmy tą jedną upragnioną bramkę, która dała nam trzy punkty.
Mecz kolorowy, chyba nadto kolorowy. I teraz pytanie, czy faktycznie te wszystkie sytuacje były pod to, żeby faktycznie tak mocno kartkować?
Myślę, że nie, ale, ale no, sędziowie też popełniają błędy i tutaj myślę, że trzeba to zamknąć po prostu. Mecz się już odbył. Ja nie wracam do tego, bo nie ma to już tak naprawdę żadnego znaczenia. E, ubolewamy nad tym, że tych kartek było dużo, ale też zawodnicy muszą zwrócić na to uwagę, e, bo nie możemy e, dostawać tylu kartek po prostu.
Jak sytuacja zdrowotna w drużynie, jak zawodnicy, jak kadra, no bo wiadomo, to jest zawsze największa bolączka każdego trenera.
A tutaj nie mamy jakiś tam, może są jedna, jedna, jeden uraz e, i poza tym no, te kontuzje, które były wcześniej, te dwie, które ludzie dochodzą po cięższych kontuzjach, więc tutaj tu się nic nie zmieniło, ale poza tym mamy to, co tak jak jesteśmy, tak jak ja to zastałem, że tak powiem, i na to tylko tak patrzę. Patrzę na tych ludzi, tylko, których mam i do tego tak podchodzimy.
Zwycięstwo domowe daje nam znowu sporo oddechu, znowu gdzieś ta dolna część tabeli jeszcze bardziej się spłaszczyła, ale te cztery oczka zdobyte w dwóch meczach wywindowały nas z miejsca ostatniego.
Ja bym tak daleko nie szedł z tymi takimi właśnie porównaniami, czy tam takim podejściem do tego. Myślę, że musimy po prostu patrzeć na najbliższy mecz. I tak, do, tak podchodziliśmy do tej pory i teraz też podchodzimy. Mówię, każdy mecz to jest inna historia. W każdym meczu, jak pokazuje nam poprzedni właśnie ten mecz z Błażowianką, może się dużo zmienić. Czerwona kartka, to mówię, to są takie zdarzenia, które nie ma, człowiek nie przewidzi tego i, i tutaj trzeba po prostu dobrze reagować na to. I myślę, że tutaj zawodnicy dostali takiego, takich skrzydeł, że widzą, że to poświęcenie w obronie naprawdę daje efekty i, i, i dało efekt, dało te trzy punkty, więc, więc myślę, cieszę się, że tych bramek jest coraz mniej. Dalej nad tym będziemy mocno pracować, bo dalej uważam, że ta defensywa musi być lepsza, ale mówimy tutaj już o defensywie całego zespołu, nie stricte samych obrońców.
To jest brzydkie określenie, bo wielokrotnie używane, niekoniecznie wielu specjalistów z tym się zgadza. Mecz z Polonią Przemyśl to będzie mecz o sześć punktów. Tak więc pewno z tego punktu założenia musimy ponownie wyjść.
Ech, ciężko powiedzieć. No tak ładnie, jak patrzymy na tabelę, tak, to mecz będzie, można nazywać to meczem o sześć punktów, ale z drugiej strony nie, to za ten mecz jest tylko trzy punkty, e, dlatego mówię, tu jednak e, trzeba mieć, nie myśleć o tych punktów, no, o tych punktach, przepraszam, nie myśleć o tabeli, tylko myśleć o tym, co się ma zrobić na boisku. Jak będziemy podchodzić do tych e, zagadnień, e, które zakładamy sobie przed meczami, dobrze, to jestem przekonany, że to do nas wróci w postaci punktów. A czy trzech, czy jednego, czy oczywiście czasami się zdarza też przegrać i to jest normalne. W naszej sytuacji nie chcemy tego, ale to jest piłka, jednak tutaj trzeba dużej pokory i spokojnej głowy.
W zespole czuć, że to zwycięstwo dopompowało taki dopływ raz dobrej atmosfery i takiego powietrza absolutnie świeżego.
Myślę, że każde zwycięstwo po prostu wprowadza dobrą atmosferę. No i wtedy się nawet można grać co trzy dni i nie ma problemu. Jak się wygrywa mecze, to, to człowiek się szybciej regeneruje. Ale tu tak, na pewno widzę pozytyw. Dzisiaj na treningu było bardzo dużo dobrej energii, ale też już myślenia o tym, co nas czeka, jeżeli chodzi o cały tydzień, a także jeżeli chodzi o mecz sobotni.
No właśnie, jesteśmy po pierwszym treningu poniedziałkowym, przed nami jeszcze cały tydzień pracy. Jak to będzie wyglądało pod kątem intensywności?
No, dzisiaj był stricte regeneracyjny trening plus wyrównawczy dla zawodników, którzy mniej grali. Jutro mamy Dzień małych gier, pracy motorycznej, środa taktyka, czwartek mamy wolne, piątek rozruch przedmeczowy i w sobotę mecz.
Trenerze, dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję.